Ja jestem Crash, oto ja, a to jest mój rap. Spośród wszystkich najlepszy, tak jest bez dwóch zdań. Bez wysiłku tworzę rymy, taki mam już talent. A me rymy są tak dobre, że aż niebywałe.
Hej, oddaj mi to! Przesadzasz, stary, to ja jestem dobra i takie są fakty. Chcecie wiedzieć, kto najlepszym jest raperem w mieście? I jeśli nie ja, to kto mógłby nim być jeszcze? Czy kiedykolwiek czuliście, że musicie być jak inni? Poczekajcie, moją historię wkrótce poznacie. O, pani Torres, ma pani może jakąś nową muzykę od Lady K?
Nie, Bebesita, niestety nie.
Aha.
Karmo, nigdy nie ma nic nowego od Lady K. Czemu ciągle czegoś szukasz?
Bo ją uwielbiam, nie? Jest najlepsza na świecie. No bo dorastała w naszej okolicy, wydała rewelacyjną płytę, a potem nagle przestała rapować? To nie ma żadnego sensu. Żadnej nowej muzyki przez piętnaście lat.
To naprawdę długo. Dłużej niż my żyjemy.
<laughs> Aj.
Bo Lady K to ja, poruszam całym światem, gdy ma muza gra. Bo Lady K to ja.
Dalej, mamo, zatańcz z nami. Hej, co jest?
Nic, mi amor. Po prostu cieszę się, że lubicie spędzać czas w tym miejscu.
Mamo, przestań głaskać ten blat. To straszny obciach.
Wybacz, wybacz. <laughs> Nie przeszkadzam wam dłużej, dzieciaki.
Śmiało kroczcie dalej, jak Lady K.
Poruszam całym światem, gdy Muza...
Już jest.
Eee, dlaczego tak na mnie patrzycie?
Karmo, właśnie rozmawiałem z producentem telewizyjnym, no i...
W naszym mieście odbędzie się freestyle'owy knockout.
Hej, ja chciałem jej powiedzieć.
Powiedziałeś...
Freestyle'owy knockout! Najmłodsi, najlepsi raperzy zawalczą o wielką chwałę. Freestyle to rapowanie na zawołanie. Podrzucimy raperom słowo niespodziankę. Banany. Banany są... Um... I jeśli nie zarapują, knockout! O nie! Knockout! <laughs> Mega no, no, knockout!
Kiss! Wiem, czym jest freestyle'owy knockout. Dostałeś bilety czy coś?
I w tym właśnie rzecz, Karmo. Producent powiedział, że oglądał twoje rymowane wiadomości i wiesz co? Chce, żebyś wystąpiła! <laughs>
To moje marzenie!
Uuu! Ale chwila, z kim się będę mierzyć?
Dziewiętnastokrotne zwyciężczynie Jayla i Tayla!
Myślicie, że nas pokonacie? Niedoczekanie.
To właśnie czas!
Żeby odejść, nie macie tu szans, bo bliźniaczki wiodą prym. No i pokonają was. Gotowi? Na start! O nie, jak niefortunnie! Chcecie z nami walczyć? Zobaczycie nas podwójnie!
Są całkiem niezłe.
Całkiem niezłe? Są świetne! I mają tysiące wyświetleń w sieci. No a ile ty miałaś, Karmo? Chyba z dziewięć?
Mm, to nie fair. One są we dwie, a ja jestem jedna.
Dlatego producent pozwolił ci wybrać partnera.
O, partnera? Już wiem, kogo poproszę.
Nie.
Co?
Ja nie rapuję. Tworzę bity.
Ja? O, nie, nie, nie. Ja nie potrafię rymować. Nietoperz, samochód, pies? Ach, widzisz?
Nie zdołam wygrać bez partnera, który potrafi rapować.
Ja jestem najlepszy, nie mam żadnych wątpliwości. Mogę czegoś was nauczyć, nie musicie mi zazdrościć. Róbcie notatki i słuchajcie mnie uważnie. Lekcja rapowania z Crashem wzbudzi waszą wyobraźnię.
Karmo, dogadanie się z Crashem to jedyny sposób na pokonanie Jayli i Tayli.
Ugh.
Tak! O, hej Karmo, przyszłaś skomplementować rymy Crasha?
Nie, ja... Tak.
Zaraz, serio?
Wczoraj zostałam zaproszona do udziału we freestyle'owym nokaucie.
Uuu, freestyle'owy nokaut? Uwielbiam ten program!
Ale tam są rapujące bliźniaczki Jayla.
Jayla i Tayla! Wygrały dziewiętnaście razy!
To będziesz rapować ze mną, Crash?
Tak, jasne.
Zaraz, serio?
Pokażę się w telewizji i udowodnię, że jestem najlepszym raperem w mieście. Proste.
Najlepszym? A kto tak niby powiedział? To przecież
Zobaczycie nas podwójnie! <laughs> Rety, są takie dobre! Ktokolwiek z nimi zawalczy, totalnie się pogrąży. O, czekajcie, to przecież wy. Wybaczcie.
Park, jutro rano.
Stoi.
Okej, rozmyślałam całą noc i już wiem, co musimy zrobić. Jayla i Tayla wygrały dziewiętnaście razy, tak? Jeśli chcemy wygrać, musimy rapować tak jak one.
Ale to nie na tym polega freestyle. Musimy rapować po swojemu.
Nie, musimy robić to, co Jayla i Tayla, żeby być tak dobrzy jak one. Widzisz, jak rapują na zmianę co kilka słów?
No i?
I jak tańczą?
Co z tego?
Musimy robić to samo, co one. Pokażę ci jeszcze raz.
Och, nie! Nie mogę już dłużej słuchać wersu o widzeniu podwójnie. Musimy to zrobić po swojemu, Karmo. Uwierz mi, wiem, jak to powinno... A!
Musimy to robić tak jak one. To jak wyglądał ten ich taniec?
Karmo, przestań! Co nas obchodzi, co one robią? Róbmy swoje!
Jeśli chcemy wygrać, musimy być tak dobrzy jak Jayla i Tayla.
Posłuchaj mnie. Wygramy wtedy, kiedy zrobimy to po swojemu.
Och, dlaczego niby mam cię słuchać?
Wiesz co? Myślisz, że jesteś ode mnie lepsza, a chcesz tylko kogoś kopiować. Nie zamierzam tego robić. Odchodzę.
Hmm. O! Hej, to mógł być mój najlepszy dzień pod słońcem. Ćwiczyłam intensywnie w wersji rymów, mam tysiące. I jestem zła, bo Crash mnie strasznie wkurza. Szanse na zwycięstwo chce mi zburzyć. A, czemu właśnie z nim muszę być w jednej parze? Jest nowy w rapowaniu i chce zniszczyć, o czym marzę.
O tak, to twój koszmar i nie uciekniesz, musisz ze mną zostać. Nie bój się przyznać, że rację mam. Próbując trzecią być bliźniaczką na wygraną, nie masz szans.
Hej! Och, wynocha stąd, Kiss.
Co? Pomagam ci przygotować się na nadchodzący knockout. Ulepszyłem nawet hełmopodajnik papierów, grywając powiedzonko M C Chrisa.
Och, och, przestań! Muszę kontynuować ćwiczenia. Gotowy na start! O nie, jak niefortunnie, lepiej szybko stąd spadaj, bo jak nie, to pożałujesz.
<laughs> Doskonale naśladujesz Jailę i Taylę. Jesteś niezła.
Nie!
<laughs>
Zamierzam tak jutro rapować.
Brzmisz identycznie jak one. Czy freestyle nie polega na wymyślaniu czegoś nowego, Karmo?
Ale ja tylko chciałam być tak dobra jak... O. E, Crash? Przepraszam. Tak bardzo chciałam być tak dobra jak Jayla i Taylor, że zapomniałam, że robiąc swoje możemy być lepsi. Więc myślę, że <clears throat> miałeś rację.
E, przepraszam? <laughs> Co takiego?
Miałeś rację.
Jeszcze raz, nagram to sobie.
Uch, miałeś rację.
Więc zacznijmy już ćwiczyć. Zostało tylko kilka godzin.
Czekaj, serio? Jesteśmy drużyną?
Udowodnimy, że jesteśmy najlepsi w mieście.
<laughs> Tak. Nie chciałam cię w drużynie, szczerze to przyznaję, lecz słuchając twoich rymów swe zmieniłam zdanie. Może umiesz rapować, może masz to coś, może dasz sobie radę i wygramy to!
Bo ja umiem rapować i to lepiej niż ty. Lecz doceniam to, co mówisz i dziękuję ci. Czy jesteśmy najlepsi, to się jeszcze okaże. Lecz spokojnie, możemy być ze sobą w parze.
Wspólne cele, wspólna praca, współdziałanie się opłaca. Nadchodzą mistrzynie. Żadnych spięć, proszę. Siemacie, zdenerwowani? No i słusznie, bo dzisiaj zamierzamy wygrać po raz dwudziesty. I zrobimy wszystko, by to osiągnąć. Czas na bliźniaczki!
O rajuśku!
Nie możemy z nimi przegrać.
Nie przegramy, bo rozegramy to po swojemu.
Witajcie, to Freestyle'owy Knockout! Pamiętajcie, że dzisiaj freestylujemy. Wasze rymy muszą być wyjątkowe. Żadnych powtórek. A oto Jayla i Taylor kontra Karma i Crash. No to jedziemy! Kategoria matma.
Nasze punkty się mnożą, waszych ciągle jest mniej, a jedno nasze słowo to jak waszych pięć!
Uuu, poezja teraz!
Poeci tego świata, posłuchajcie mnie! To my królowie rymów, każdy o tym wie!
Rap to jest poezja, płynie z naszych dusz. To my wygramy konkurs, was żegnamy dzisiaj już.
Teraz walka!
Gotowi?
Na start! O nie, jak niefortunnie. Chcecie z nami walczyć? Zobaczycie nas podwójnie.
Chwila, chwila. Już to wcześniej słyszeliśmy. To oszustwo, a to oznacza...
Proszę, tylko nie to!
Knockout!
Nie!
Karma i Crash zwyciężają!
Gratulacje!
Tak! Nigdy w mojej dentystycznej i raperskiej karierze nie słyszałem tak dobrych wersów. A teraz zobaczmy, z kim ci raperzy zmierzą się za tydzień. Crash i Karma będą walczyć ze sobą! Nie. Już niedługo kolejny freestyle'owy knockout!
Jesteśmy drużyną!
Udowodniliśmy, że jesteśmy najlepsi w mieście. A ja udowodnię, że jestem lepszy od ciebie. Ha!
O.
Mm, mamo?
Pani Torres, co się stało?
Właśnie dzwonili z banku i um, musimy zamknąć sklep z płytami.
Co? Nie!
Ale... ale... dlaczego?
Mamy ostatnio za małe przychody. Może ludzie nie chcą już słuchać starych płyt.
To co teraz, mamo?
Yo no sé. Ja sama nie wiem, mi amor.